Hejka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku powiem Wam, o co chodzi z tym nowym strajkiem i w ogóle dlaczego gracze strajkują. Więc no. Więc tak, ogólnie jest nowy strajk w Blockstarplanet, który po prostu robi tak, żeby Blockstarplanet dodało coś nowego, ponieważ coraz więcej graczy po prostu odchodzi z Blockstarplanet i wiecie, nie chcemy, żeby Blockstarplanet skończyło tak jak Bonnie Planet, czyli usunięte. Więc no. Dużo osób popiera ten strajk, ale również się znajdują takie osoby, które też tego nie popierają. Na przykład piszą hashtag antystrajk, widziałam takie kilka osób, które pisało takie tak, albo po prostu piszą osoby hashtag ratujmy BSP, albo hashtag save BSP. Więc tak, tutaj macie na przykład na przykładzie osóbki, które po prostu biorą w tym udział strajkiem. Żeby wziąć w tym udział w strajku, to po prostu trzeba zrobić skina albo ogólnie prefabrykat, w ogóle wszystko obojętnie tam, z wykrzyknikiem. I no, mam nadzieję, że trochę wytłumaczyłam, to papatki, bajo.